Dzień dobry wieczór, moi kochani, w Heroesikach piątych ponownie i na dzień dobry, jeśli jeden z drugim gagatkiem jeszcze nie zostawili głosu w ankiecie, to wbijajcie na kanał, na kartę społeczność, tam wisi sobie ankietka co do tego, jaką gierkę będziemy sobie grać teraz, bo przypominam, że Heroesy piąte, scenariusze z Heroesów piątych to miała być tylko seria weekendowa, gramy w nią codziennie, więc coś trzeba zrobić. I póki co, dość spodziewanie, muszę przyznać, dość spodziewanie, na prowadzenie wyszły Heroesy trzecie. Po cichu liczyłem na czwóreczkę, jak już Heroesy to liczyłem na czwóreczkę, no ale jeszcze przyjdzie mi poczekać. No i plus twierdza całkiem nieźle idzie, ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy co do wyniku tej ankiety, jeszcze sobie trochę poczekamy i zobaczymy, kuźwa, strasznie głośno mam dzisiaj gierkę. Zobaczymy, co nam tam z tego wyjdzie dopiero za jakiś, słuchajcie, czas. Ile mamy cyklopów? Tutaj mamy dwa cyklopy. Czy ty już masz jakieś cyklopy w armii? Nie ma żadnych cyklopów. Aha, dobra, i ja chciałem tą chyba teraz sobie wrócić. Słuchajcie, wczoraj grałem, minęło 24 godziny od kiedy nie gram w tę grę i no już widzicie, jest tragedia, już nie pamiętam, co się dzieje. <laughs> No dalej nie odbił tej kopalni, właśnie gdzie odbić dopiero. No dobra, przynajmniej te rtęciuchy trochę łapiemy. No sobie tutaj przyzywa okręt, spoko. Generalnie jesteście gówniakami. Chyba tych mocnych bohaterów mu sklepaliśmy teraz, nie? Na koniec poprzedniego odcinka, więc to dobre było. I to jest dobre. No, te śmieciarze same zostały, więc to już jest light. Z tego co ja widzę, o, kolos. Kolos z Rodos, dobra, spoko. Ściągnijmy sobie karawanki standardowo. Przydadzą nam się. No armia tutaj rośnie jak na drożdżach. Czego mi brakuje? Siareczki, Tarnobrzeg. I siareczki oraz pierdolniczków mi brakuje. No to szybko ich chyba nie zdobędziemy. Gdzie tu jest w ogóle jakaś kopalnia siarki, co? Tu są pierdolniki. Pierdolniki no też są przydatne. No zapewne tutaj będzie kopalnia siarki, nie? Dobra, nie wiem, czy ja potrzebuję tak szczerze teraz się wracać jeszcze po te cyklopy, szczególnie, że mu zbiliśmy 3/4 armii, no ale okej. Ale okej. Co do tego scenariusza jeszcze pisaliście mi, że się mogę zaskoczyć, przejmowaniem zamków Akademii. W ogóle rozjaśniłem delikatnie kamerę, bo dzisiaj jest strasznie ciemno i widzę, że wygląda też tak w sumie średnio dość wygląda ta kamerka dzisiaj, no ale trudno. Kurwa, no serio. -1, tu już byłem, fantastycznie. Idź ich pobij. Dość średnio ta kamerka wygląda, muszę przyznać, no ale za przeproszeniem chuj w to, bo no musi być, nie? Musi być i chuj. Dawaj wszystkich rekrutuj, pięknie, mam jeszcze wciul siana, 4 cyklopy mamy, 4 cyklopy, nie wiem, czy te cyklopy mnie tak szczerze jarają. Zupełnie szczerze, ja tam w ogóle nie muszę iść, bo przecież ja mogę Kuniakowi dostarczyć tę armię. <laughs> To nie było tematu. Kuniak. Złącz na pewno centuriony, no teraz tych centaurów to mamy naprawdę, no setki, setki już, nie? 3 setki nawet. To już całkiem dużo, to już można być pijanym. Dajesz się, patrz jeszcze, no armia naprawdę jest mega, mega mocno wyglądająca, muszę przyznać. Ty masz sakwę.
W gruncie rzeczy. Weź sobie to, weź sobie to. Te wódki to ci zostawimy, weź sobie to. To to sprzedasz. Chociaż... Dobra, niech będzie. Niech będzie, bo i tak nic lepszego na ten moment nie mamy. No dobra, no to Kuniak będzie na razie łaził z tą sakwą do 1000. Nie będę rekrutował drugiego bohatera, bo mi się nie chce na razie. Póki co nie mamy i tak jakiegoś mocnego artefaktu, który moglibyśmy tam nosić, więc zostaniemy sobie na tej sakwie. To pierwsze primo. Drugie primo jeszcze co do propozycji waszych. Ciekawą propozycją było na pewno GTA. Tam akurat była mowa o San Andreas, aczkolwiek ja bym z chęcią sobie ograł, zawsze tak gdzieś myślałem o tym, że jak będziemy ogrywać kiedyś na kanale jakieś GTA, to żeby sobie zacząć od trójeczki, przez Vice City do San Andreas, no i potem oczywiście zapewne czwórka, piątka gdzieś tam w przyszłości, może nawet i szóstka, może byśmy się doczekali wreszcie szóstej odsłony tych jakże wspaniałych gier. No ale to wszystko, wiesz, wszystko jest tam kwestia czasu. Poza tym jeszcze nie wiem, jak tam by zareagował YouTube na moje nagrywanie GTA, ponieważ z tego co ja wiem, jest tam wśród praw autorskich. I jestem chyba jeszcze za małym gówniakiem, żeby YouTube się jakkolwiek interesowało tym, żeby mi tych praw autorskich tutaj nie wytykać co chwila. No, się zrespili tutaj chłopki jakieś, no dobra. Żeby mi tych praw autorskich co chwilę nie wytykać. Nie mam żadnego też partnerstwa z żadną siecią, więc no zwyczajnie w świecie gdzieś tam moje interesy nie są tak dobrze chronione, jak mogłoby się wydawać. Ale dałoby się pewnie przekminić, nie? W sensie, no, wyłączyć radio, gdzieś tam jakąś muzyczkę trzeba by sobie zgrać na pewno. Coś by się dało z tym ogarnąć, ale to jest kwestia... O, jakieś FPS-y dzisiaj fatalne na tej kamerce są. No, fatalne FPS-y. Przez te rozjaśnianie. Never mind. Ale dałoby się to pewnie ogarnąć, nie? Dobra, dzień dobry, wbijamy ci na drugą wyspę. Tu jakiś mocny bohater chyba śmiga. No, dla kogo mocny, dlatego mocny, nie? Widzę tak, klejnoty. Na pewno trzeba się tutaj na chwilę przytulić do was, żebyśmy siarki trochę zdobyli i trochę klejnotów. Pierdolniczków, przepraszam. Bo bez tego to ani rusz, nie? Ani rasz. Tutaj nam wszystko zabrał, dobra, spoko. Pierdolniczki przynajmniej przez chwilę mieliśmy dopływ ich. Dzień dobry. No, chyba już za daleko nam nie uciekniesz. Widzę, że tutaj dość pusto, jeśli chodzi o kopalnię. Mamy tylko te klejnoty. Tylko nie tylko, nie? Przydatne są i klejnoty. Zbierajmy trochę tych surowców, bo jest z nimi ciężko na tej mapie. Ciebie zabijemy sobie od razu. Powtórzmy walkę, co? Jakąś pierwszą walkę sobie zrobimy dzisiaj. No. Niom, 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 niom i niom, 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 niom. W ten sposób. Kurwa, zapomniałem o nim.
Dobra. Pytanie, czy 4 cyklopy są w stanie ściągnąć 15 dżinów? Nie sądzę, ale zaraz się przekonamy. Podłaź o jedno. Ty możesz sobie tutaj na spokojnie zwejtować. Ty wyautuj ich. Ja bym bardzo chciał, żebyś ich wyautował. Daj mu to. No i próbuj w niego ładować. 1, 2. Ajajajajaj. Czyli coś na ryja przyjmujemy. Zapewne na oprawcę. Jeden oprawca. Boli? Boli. No ale nic z tym nie poradzimy, nie? No trzeba było mu ściągnąć tego gnoja, no bo inaczej to byłaby lipa. My okrzyków, totalnie okrzyków nie mamy. No wygląda to co najmniej przerażająco, że jesteśmy już na tym etapie gry, mamy takie ilości wojsk, słuchajcie, a dalej nie mamy okrzyków, nie? Pytanie, co on jeszcze ma? Czy on jakąś kulę ognia ma? Ona nawet. Może mieć, nie? Może coś tam jeszcze mieć u siebie. Magiczna strzała. No to tak szczerze, szczerze nie boli. Mordujemy. Człowiek w pierdol nadchodzi. Podleć sobie trochę. Nie wiem, wrzuć mu tutaj na ryj to. Bo ty i tak niewiele możesz zrobić. Goblinku mój. Serio? Jednego aż zabiłeś? No to był twój błąd. Twój błąd to był, że aż jednego zabiłeś. Przyspiesz mi jeszcze wpierdola. Może wskoczy gdzieś tutaj zaraz. Nie wskoczył, szkoda. Ile wy mu możecie zadać? Dobra, wpierdalaj się tam. 32, fantastycznie. Za 69 punktów szału. Nie boli. Absolutnie mnie to nie boli. Podżegacz też tam nie dojdzie. Dobra, ładuj tutaj. No liczę na to, że jednak zabijesz. Jeśli mam być szczery. Odsuń się kawałek. Podejdź kawałek. Magiczna strzałka. Znowu. No na szczęście już tym razem nikt tutaj dedówy nie zaliczył. To też jest git. Podejdź sobie o jedno. I tak już tam cyklop go dobije. W centaura wbijasz. Okej, 2 punkty szału, no ale manewr cię tutaj wykończy. No i cię dobijamy już, nie? Chyba mimo wszystko mniejsze straty niż mi komputer proponował. Tak mi się wydaje. Kurwa, jaki on ma zasięg ruchu fajny, nie? Jakby mu jeszcze jakąś taktykę dorzucić czy coś, że on był w stanie w pierwszej turze przelatywać, to jest naprawdę mordercza jednostka. No straty chyba dużo lepsze. Znajdowanie drogi jak najbardziej sobie weźmiemy. Zgromadzenie żywiołów. Tutaj możemy rekrutować sobie żywioły, dobra. Czyli nic jakoś tam mega nam potrzebnego. Podejdź tutaj, tutaj widzę szkieleta jeszcze. Pewnie już będzie pusty. No właśnie, ale zawsze tam sobie podejdziemy i go sprawdzimy dla pewności. No i trochę klejnotu teraz będziemy dostawać przy okazji. I to też jest fajne. To też jest fajne. Dzisiaj znowu z yerbą się widzimy, słuchajcie. Tylko tutaj coraz mniej tej kawki piję. Ale nie, no od kawy sobie nie odejdziemy, słuchajcie, tak na stałe.
W gruncie rzeczy przyhandluj mi trochę tego. I trochę tego. Super, już nas stać na jakieś ulepszenie. A 10 aż. Dobra. Jeszcze jednego pierdolniczka mi dorzuć. To sobie już przynajmniej, kurwa, te córy zrobimy, nie? Córy nieba, córy ziemi. Córy Koryntu. Dzień dobry. Już nam niewiele tutaj do ulepszenia zostało na całe szczęście, więc też lajcik. O, ciebie możemy sobie naklepać. Ścigań 30 Rakshasa Raja Malamalów. To nie jest żaden dla nas problem. A wręcz przeciwnie, to będzie bardzo, bardzo przyjemna gierka. Przyspiesz mi Centaura. Niech jeszcze szybszą inicjatywę posiada chłop. No i napierdalaj, nie? Nawet nie musisz rzucać goblina. Nawet nie musimy sobie tego jednego goblina straty robić, nie? Podleć też kawałek. Ładuj w niego balisto. Jeden całkiem nieźle, całkiem nieźle. Podejdź o dwa. Ładuj w niego. No i oprawca mój jeszcze się tam nie może bić. Podejdź jeszcze o jedno. Ty się oczywiście tutaj zatrzymujesz w sidłach. Więc ci jeszcze jedne na ryj wrzucimy. Wiwerna już może zwajtować. Ty możesz mu tam strzelić. Siódemeczka padła, całkiem ładnie. Przyspiesz wpierdola jeszcze. Cyclop jest mega źle ustawiony, ale to nieważne. No, dobijamy się. Ja chciałem cię oprawcą dobić. No dobra, never mind. Ważne, że tutaj 3 koła expa nam wpada. Walka bez strat zrobiona. O kurwa, oczywiście, że atak. Oczywiście, że atak, nie? Ścigajmy. 39 dżinów to też nie jest dużo. Dobra, już sobie odpuszczę jednego gobasa, to pewnie w ostrzale. No i mamy kopalnię rudy. A gdzie jest kopalnia siarki? Przepraszam bardzo, czy tam się da przejść? Tam się chyba da przejść jeszcze. No dobra. No dobra, w takim razie jeśli tam się da przejść, to jeszcze tak zrobimy. Czekajcie chwilkę. Zrobię standardową jeszcze rzecz na odcinkach, bo obawiam się, że tutaj te FPS-ki coś się nie wyrabiają. Coś sobie pozmieniamy na kamerce. Bum, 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 bum. Dzień dobry. Dzień dobry, wracamy. Jest trochę lepiej? Kuźwa, OBS-ie. No tak, w miarę, jako tako. Czerwony, rób ruch. No ale chyba przyjdzie nam jeszcze przeczekać ze 2-3 tygodnie, się z nim tutaj pobawić. I będziemy mogli już chyba zacząć podbijać jego zamki, bo ten... Oj, fantastycznie, pierdolniczki siadły. Bo ten pan... Jak on ma tam? Lorenzo, nie? Może przestać już nam tutaj sprawiać jakieś większe zagrożenie. Więc sądzę, że jeszcze ze 2-3 tygodnie sobie poczekamy. No i tyle, nie? I będziemy mogli się już w niego wbijać. Ja tu widzę jeszcze całkiem sporą połać terenu, której nie odkryłem. A raczej wody, morza, oceanu. Tutaj po lewej stronie. Dobra, całkiem pusta jest, muszę przyznać, ta wyspa. Nie ma tu za wiele. Jest grobowiec magów jeszcze, możemy sobie go iść porobić. To jest poziom średni, co ciekawe, czyli ma tutaj nawet trochę tego wojska nachomikowanego.
Spoko. Dla mnie to jest bardzo git, bo to są expiki, nie? Ty tutaj coś płyniesz, szmaciarzu. Możesz mi się wbijać w zamek, jeśli chcesz, z chęcią bym to zobaczył. Jak mi się tam w zamek wbijasz. Bo wtedy pan ten nasz, te lasek, te salek, te lemele, to by cię po prostu tam rozgromił, nie? No i fantastycznie, płyniesz w kierunku zamku. Fenomenalnie. To jak tylko się tam do mnie ruszysz... A, to już opróżnił to gnój. No dobra, niech będzie. Jak już się tam tylko ruszysz, no to po prostu w ciebie wbijamy i tyle, nie? Tutaj przepłynąć się nie da. Tutaj przepłynąć się nie da. Tu coś jeszcze ewidentnie jest, nie? Tu coś jeszcze ewidentnie jest. Tylko że ja się tutaj tak szczerze trochę boję wpływać ze względu na stratę dużej ilości armii. Bo ja tam się mogę dostać chyba tylko i wyłącznie wirem, aczkolwiek tutaj widzę, że i tak nie ma połączenia. Czyli ta część jest jakby odcięta totalnie. Ciekawe. Ciekawe. Na razie jeszcze mamy tutaj tę wysepkę do wyczyszczenia. Otóż to. Tutaj jest jeszcze ta wysepka, której wcześniej nie byłem w stanie, byłem po prostu za słaby, żeby ją opróżnić. No a teraz tutaj... A tu jest siarka! Jezusie panie, ja jej szukałem. No to się wbijamy tam po siareczkę. Zaraz będziemy mieli full ulepszone wszystko. Wszystko, co się da. Więc fantastycznie. Fenomenalnie. To teraz tak. Plusik do... No właśnie, przede wszystkim to. A, tego nie musimy w sumie dawać. Dobra. Ty tutaj. Ściągnij karawanki od razu. Żeby on sobie nie myślał, że może, bo nie może. Idealnie będzie jeszcze następny tydzień, więc zrobimy sobie 2 tygodnie i go tutaj pojedziemy w polu. Jeśli się nie wycofał oczywiście. Wycofał się. Ajajajajaj, to niekorzystnie. To zrobimy, słuchajcie, jeszcze inaczej. Wczytamy sobie autozapisik ten. I w takim razie, skoro on mi tutaj chce uciec, planuje uciec, to zrobimy to tak, jak Pan Jezus powiedział. Która tu była lepsza? Nie pamiętam. Szybki atak, weźmiemy ciebie. A w wolnej chwili się przypatrzymy temu, która faktycznie była tutaj lepsza. No i chodź, panie, tutaj. Dwie turki. Raczej nie zdążysz go zaatakować. Raczej go nie zdążysz zaatakować, a ty nie masz chyba przywołania. Nie, bo ci w końcu tego nie zrobiłem. Okrętu Szalamasy. No dobra, never mind. Najwyżej mi ucieknie, nie? No to trudno. Trudno, będziemy się z nim pałować potem 58 tysięcy lat. Dobra, ty się wbijasz z powrotem na statek. Spoko. Fantastycznie. Zabij. Straty gdzieś mi nie za bardzo obchodzą. Fantastycznie. Wracaj sobie do zamku. W zamku sobie karawanki od razu ściągniemy jeszcze, nie? No, spokojnie, na spokojnie. Dajesz tu, dajesz tu. Git, git. Kuniak, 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 kuniak. Wbijasz się tutaj. Wow. Szarżę jakąś mi zrobili, sukinsyny, nie? Mają tutaj całkiem, całkiem fajną połać terenu do szarżowania. Spróbujmy na początek tak, zobaczymy, jak on stoi z tym, z inicjatywą. Stoi całkiem, całkiem w pytkę, muszę przyznać. Spróbujmy go przyspieszyć.
Ale się nie udało na tyle, na ile chciałem. No dobra, to już widzę, że straty będą. Chyba że... No właśnie, chyba że... Waituj. Podejdź. Fantastycznie. O to chodziło. Fantastycznie. Jeszcze ciebie na razie spowolnimy sobie. Spadaj z tą inicjatywą, gnojku. Masz w ryj. Masz w ryj. No i chyba oprawca morduje. 9 punktów szału. Yeah! Fantastycznie. Trzeba by jeszcze troszeczkę w ten szał pójść, nie? Żebyśmy już zaczęli na przykład z drugim levelem szału. Tylko że póki co chyba nam nie chciało to siąść za bardzo, nie? Co tu mamy? Topór władców gór, spoko, plusik 4 do ataku. To grają z nimi... Dzień dobry. Ścieżkę wojny dawaj. Ścieżka wojny jest fajna. No i mamy pierdolniczki jeszcze. Co tu mamy? Chyba plus 2 do ataku. No właśnie, no to już mamy dużo lepszy. No, 20 w ataku to już jest fajna rzecz. Z magusami to ja się może bić nie będę, co? Bo oni nie są zbyt przyjemni do walki, dobrze o tym wiecie. Znaleziony artefakt też jest fajne. Kolejne pierdolniczki to też jest fajne. Niestety nie zdobędziemy sobie kopalni siarki w tym dniu. W dniu dzisiejszym. No ale trudno. Nie budujmy te komnaty odwagi. To jest chyba ostatni poziom. Nie, mamy jeszcze jeden poziom, tak? Dobra. A, bo to był drugi dopiero. A, bo ja wczytałem autosave'a. Okej. Słowo wodza. I tak chyba było wtedy słowo wodza. Bo ja wtedy nie zapisałem. Nie, zapisałem. A nie mieliśmy już drugiego poziomu okrzyków? Albo mi się coś popieprzyło, albo jakiś zły autosave czytałem. Nie wiem, never mind. Może jakiegoś złego save'a wczytałem, po prostu tak wyszło, nie? Was to możemy pościgać. Expa to mnie brakuje, więc z chęcią was pobiję. I w którym my w ogóle level mamy, co? Bo już chyba tak całkiem, całkiem wysoki. 21, to może wbijemy sobie ten 22 i pójdziemy sobie zgarnąć te nasze drzewko do expa, nie? Mogłoby się przydać w sumie. Tak zupełnie szczerze, mogę sobie wziąć teraz drugiego bohatera, stanąć mu tutaj pod zamkiem i go tutaj szachować, żeby mieć jak najwięcej surowców. Całkiem chyba niezły pomysł, muszę przyznać, ale no dobra. Może na razie nie, niech on tutaj stacjonuje. Boję się tego Lorenza trochę, wiecie? Trochę się go boję. Więc może na razie go sobie odpuścimy, żeby ten lelek sobie tam posiedział w zamku na razie. No, ale chyba wychodzi mi na to, że będę musiał sobie parę turek przeklikać już tak poza nagrywkami, no bo tutaj no mamy opróżnione wszystko. Gracza pomarańczowego to my mamy na wyciągnięcie po prostu toporu, żeby go porobić. Więc chyba nie ma za bardzo sensu. Idź sobie po levela kolejnego. Ile ci w sumie brakuje do levela? Ła, dużo. No to idź sobie po level. Gracza pomarańczowego mamy na wyciągnięcie toporu, whatever. Więc też jakby nie ma co się o to spinać za bardzo chyba. Ja sobie z nimi dam radę, bo sobie z nimi damy radę. Czekaj, tylko sobie telefon podłączę do ładowania, żeby Żeby coś tam działało. No. Jest git. Więc tak jak mówię, chyba tylko i wyłącznie przyjdzie mi teraz posiedzieć trochę tutaj, popływać po tych wyspach, pobawić się tutaj z chłopem trochę, bo mnie pewnie będzie tutaj wkurwiał, tak jak do tej pory będzie tutaj odbijał, to i wiecie, o co chodzi, nie? Będziemy cały czas gdzieś tutaj w dupkę z tym, więc poklikam sobie parę turek już poza nagrywkami, zbiorę sobie armii trochę, rozbuduję zamek, pozbieram sobie okrzyki, pozbieram wszystko, co się da pozbierać. I w następnym odcinku już, słuchajcie, fajne, wezmę sobie. Zmniejszę szczęście wrogów o 2, wezmę sobie. W sumie wszystkie te setowe sobie będę brał, bo ja lubię mieć setowe artefakty. I no, i po tym wszystkim już, słuchajcie, po prostu sobie wrócimy do tego, jak zaczniemy tutaj już podbijać zamki pomarańczowego. No, zamki pomarańczowego są nawet jakoś bronione. Nie jakoś mocno, ale zawsze jakoś tam są bronione, więc też jakby nie ma to tamto, nie? Pluszowa balista, pewnie, że tak, dajesz, kurwa, zajebiście, teraz trzeba tylko balistę jeszcze kupić, no i będzie git. Czy ty mi już tutaj pozajmowałeś to? Nie, nie pozajmowałeś tego mi, dobra, tych dwóch ważnych dla mnie kopalni mi jeszcze nie zająłeś, więc kuniakiem sobie chyba tutaj będziemy jeszcze stacjonować chwilę. Chyba będziemy jeszcze chwilę stacjonować właśnie po to, żebyśmy tutaj sobie tych pierdolniczków jeszcze trochę naruchali, za przeproszeniem. Gdzie ty jedziesz, człowieku? Gdzie ty, co? Z czym do ludzi, facet? Z czym do ludzi? Poziom niski, no jesteś absurdalnie niskim poziomem dla mnie, więc jakby... No nie rozumiem, o co ci chodzi, nie? Stajmy sobie gdzieś tutaj, jakbym chciał z tego zamku wyjść. Na razie to się zetkuj. Ty się na razie wbijaj tutaj. Otrzymano okrzyk, fantastycznie. A mi jeszcze brakuje do okrzyków jednej turki, czy dwóch turek. Żeby mieć trzeci level krzyków, dwóch turek. No dobra, lajcik. Lajcik. No, do zebrania mam jeszcze kolejny przyrost. A, przyjrzyjmy się tym cipkom. Co wy macie, co? Bo ja już was nie pamiętam. Rzucający czar, spoko. Wy macie chyba więcej czarów, ale macie mniej many. Nie ma to nigdzie napisane, ile wy many macie. Tu jest napisane 8 na 8. I właśnie, i ty musisz sobie poświęcić goblina, żeby wbić więcej many, ale ty masz chyba łańcuch błyskawic, jeśli dobrze pamiętam. Demoniczna krew, klasyka, poświęcenie goblina. To wiadomo, szybki atak. Nie może stać się celem, który znajdują się pod wpływem czaru spowolnienia. Okej, stosunkowo często go rzucamy właśnie szamankami, więc spoko. Rzucający czar, demoniczna krew, poświęcenie goblina, czyli no tutaj wiadomo akurat co jest. 7, 11 obrażenia, 6, 9, okej, hehe. 7, 9, 10, 7. 35 hapsa, 35 hapsa tak samo, prędkość 4, prędkość 5, więc lepiej, inicjatywa taka sama, many mniej, zostajmy sobie na tej córze ziemi. Może to błąd, może nie, whatever, zobaczymy, zobaczymy.
Oddajmy Turkę, oddajmy Turkę. Zobaczymy, gdzie tutaj pomarańczka będzie płynął, bo jeśli będzie płynął tutaj do mnie w tym kierunku to sobie zaraz tutaj wyjdziemy do niego i go naklepiemy. Ale moi kochani, w gruncie rzeczy już mamy 21 minutek, za wiele tutaj nie mamy do poklikania, poklikam sobie już całą tą resztę poza materiałem, więc póki co dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się i słyszymy się już jutro, kiedy to zaczniemy sobie podbijać zamki pomarańczowego. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.